Katarzyna Kozińska, Lubuskie Centrum Informacyjne. Witam Państwa i zapraszam. A gościem audycji jest wiceprezydent Gorzowa, pani Izabela Piotrowicz. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jakie wieści z Warszawy? Bo ostatnia wizyta między innymi w Ministerstwie Sportu chyba była um, dosyć ważna dla Gorzowa, a przede wszystkim dla gorzowskiego sportu. Jakie efekty?
Byliśmy u ministra Nitrasa. Tak naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni pani poseł Krystynie Sibińskiej, która zainicjowała to spotkanie. Wspólnie z przewodniczącym Robertem Surowcem rozmawialiśmy o złożeniu nowego wniosku do konkursu, który jest do końca kwietnia. Rozmawialiśmy przede wszystkim o zapleczu dla lekkoatletów. Ta plomba architektoniczna miałaby powstać przy ulicy Krasickiego, przy najnowocześniejszym naszym gorzowskim sta- stadionie. Rozmawialiśmy o tym, aby nie tylko to było zaplecze dla lekkoatletów, ale również na jednym z pięter planujemy zrobić salkę dla, dla sportów walki, dla klubów, którzy tak na, które tak naprawdę nie mają teraz gdzie się podziać.
To jest ważne w kontekście sportu dzieci i młodzieży, prawda? A na to miasto w sposób szczególny chyba w tej chwili stawia, w związku też z takimi problemami jak niż demograficzny i tak dalej. No rodzice też widzą, jak bardzo tego, tych obiektów brakuje, prawda?
Przede wszystkim będziemy stawiać na sport dzieci i młodzieży, bo to jest nasza e, przyszłość. Tak samo mogę powiedzieć, że nietypowo e, w tym roku podeszliśmy do podziału środków. Zrobiliśmy podział środków typowo na sezon z uwzględnieniem e, klubów, które tak naprawdę sobie tego życzyły. Jesteśmy po rozmowach. Wiadomo, że nie ma całego roku w niektórych klubach, grają sezonowo i podeszliśmy do tego bardzo elastycznie.
Czyli to jest też efekt takiego otwartego dialogu z klubami sportowymi, bo to jest istotna zmiana, prawda, w podziale środków na sport, o którym ostatnio słyszeliśmy.
Dokładnie tak.
Podkreślam, że to było przede wszystkim dla nich i po rozmowach z nimi.
Pani prezydent, czy będzie jakiś komentarz dotyczący środków dla Stali, tych emisji obligacji? To jest dyskusja, która no, rozgrzała, można powiedzieć, do czerwoności radnych i było sporo komentarzy. Jest bardzo wielu kibiców, ale nie wszyscy, prawda, są za dotowaniem klubu sportowego, klubu Stal Gorzów. Jak jest w Pani opinii? Czy miasto jakby musiało to zrobić, nie miało innego wyjścia?
Ja jestem jak najbardziej za Stalą Gorzów. To jest jednak tradycja, to jest prawie osiemdziesiąt lat tej tradycji w Gorzowie. Muszę też przyznać, że mamy tak zwaną klęskę urodzaju u nas w mieście, dlatego że mamy trzynaście dyscyplin kluczowych na bardzo wysokim poziomie. Ale Stal Gorzów jednak ma największą oglądalność, najwięcej przyciąga kibiców. Podchodzimy do tego bardzo regionalnie, bardzo patrząc na to, że to jest nasza gorzowska tradycja. Mam nadzieję, że zakup tych akcji pomoże klubowi w przyszłości.
Choć pewnie sama się Pani styka z takimi opiniami, czy, czy, czy z głosami i pytaniami, dlaczego, prawda? Te komentarze nie milkną.
Rozumiem tak naprawdę zwolenników i, i przeciwników, bo sama miałam wątpliwości co do tego, jednak jestem całym sercem ze Stalą Gorzów i trzymam bardzo mocno za nich kciuki.
Teraz przechodzimy do środków unijnych. Końcówka roku to między innymi gala dwudziestolecia Polski w Unii Europejskiej organizowana przez Urząd Marszałkowski i wyróżnienie samorządów, które czerpały w poprzedniej perspektywie finansowej, wyróżnienie także dla Gorzowa. Jeszcze to było za czasów poprzedników, ale jakie są plany co do następnej perspektywy i jak przyjęliście to wyróżnienie?
Ja jestem bardzo dumna, że dostaliśmy aż cztery statuetki. Chyba byliśmy jedyną gminą, jedynym miastem, które dostało.
Gorzów rozbił bank.
Rozbiliśmy bank, dostaliśmy za Filharmonię, dostaliśmy za bulwar, dostaliśmy za C E Z I P oraz w całokształcie za cały M O F gorzowski. Miałam przyjemność odbierać te statuetki, więc bardzo się z tego powodu cieszę, ale myślę, że teraz będziemy pracować jeszcze mocniej. Planujemy bardzo dużo wniosków, planujemy złożyć wniosek teraz do rewitalizacji, jeśli chodzi o schody donikąd. Tak jak mój szef, prezydent Jacek Wójcicki mówił, to jest nasz priorytet na te, na te lata. Mówimy też o termomodernizacji budynków użyteczności publicznej. Mówimy o budynku B przy C E Z I B-ie, który nie został jeszcze e, zrobiony, o odwodnieniu miasta i wielu, wielu innych rzeczy.
Termomodernizacja obiektów użyteczności to jest ogromny projekt, prawda?
Na to też wskazują potrzeby, bo w zakres tego oprócz placówek oświatowych jeszcze wchodzi ratusz, prawda, Urząd Miasta.
Dokładnie tak. Przede wszystkim chyba skupimy się teraz na, na, na szkołach i na przedszkolach, bo są bardzo duże deficyty.
Mhm. To mówiliśmy, opowiadaliśmy Państwu na antenie L C I o środkach na termomodernizację właśnie z funduszy europejskich. W O T wraca do Gorzowa. Chodzi o lokalizację Wojsk Obrony Terytorialnych. Ale też pytanie, czy ten powrót w kierunku właśnie lokalizacji wojska z powrotem w regionach jest słuszny? Jak Pani do tego podchodzi? Czy to jest no, sukces, efekt działań ostatnich lat?
Przede wszystkim działań pana prezydenta Jacka Wójcickiego, to, to jest właśnie ten ostatni rok jego działań, jego rozmów. Powiem tak, gorzowianie żywo czekali przez te dwadzieścia pięć lat na powrót wojska do Gorzowa. Sama jestem mieszkanką osiedla Staszica, gdzie wcześniej stacjonowało wojsko. Teraz mamy tam ob-, obwodnicę koło Słowianki, mamy te tereny już zagospodarowane. Natomiast jeśli chodzi o powrót tego W O T-u, ja jestem bardzo zadowolona z tego powodu. Na ulicy Pomorskiej w byłym C K Z-cie będzie siedziba dowództwa, natomiast przy ulicy Mironickiej będzie mieściło się całe wojsko. Mam nadzieję, że to też będzie z korzyścią dla mieszkańców, bo nie oszukujmy się, takie wojsko będzie potrzebowało lokalnych przedsiębiorców i mam nadzieję, że będą wszyscy z tego bardzo zadowoleni.
Czyli takie ożywienie też trochę miasta, może też miejsc pracy, nie wiem, tu się troszkę może nakręci samo.
Właśnie na to liczę. Mówimy też o niżu demograficznym. Będzie sta-, stacjonowało tu wojsko, więc naprawdę na pewno zamieszkają tutaj żołnierze w Gorzowie, więc na to liczę.
Czyli na ściągnięcie też rodzin, rodzin z całymi dziećmi. No też wymagania dla miasta, bo trzeba będzie zabezpieczyć także mieszkania w przyszłości, prawda?
Na pewno sobie z tym poradzimy. Czekamy, aż tak naprawdę ten cały W O T ruszy. I
Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki. Wojsko wraca do Gorzowa, a tym akcentem kończymy te tematy poważne, ale na koniec taki trochę akcent, który, który wybrzmiał między innymi głównie na antenie Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Radny Zielonej Góry Janusz Rewers w studiu L C I w Zielonej Górze powiedział, że Gorzów za wydarzenia kulturalne odjechał Zielonej Górze. To co, pochwalimy trochę te jednostki kulturalne w Gorzowie, skoro takie głosy słychać z południa.
jak najbardziej. Osobiście odpowiadam za kulturę. Cieszę się, że mogę z nimi współpracować. Mamy siedem jednostek w Gorzowie. Tak naprawdę tworzą one Zjednoczone Siły Kultury, gdyż mamy cztery miejskie, dwie wspólne, jedną wspólną, przepraszam, to jest Wojewódzka i Miejska Biblioteka Publiczna i dwie wojewódzkie, to jest muzeum oraz teatr. My się spotykamy ostatnio bardzo regularnie, tak naprawdę co miesiąc.
Wypracowujemy nowe działania. Tak naprawdę to, co przedstawiają nasze jednostki kultury w Gorzowie Wielkopolskim, oddziałują się na kulturę w Gorzowie w szerokim zakresie. Mamy do dyspozycji filharmonię i muzyczne raczkowanie, mamy dla młodzieży wartownię, a myślę, że dla starszych Dobry Wieczór Gorzów, który w zeszłym sezonie e, przyciągnęło bardzo wielu gorzowian, a także bardzo wielu artystów, bo wystąpiło ich ponad pięciuset.
Mhm. I to też nigdy nie ma pytań, czy robimy ten cykl, tylko ile koncertów, prawda? I że to jest rozłożone w czasie. To jest fenomen chyba w ogóle w Polsce.
Myślę, że takiego, tak, tak, takiego czegoś nigdzie w Polsce, w Polsce nie ma. Pragnę jeszcze dodać, pani redaktor, że Rada Miasta wraz z przewodniczącym na czele Robertem Surowcem ustanowiła dwa tysiące dwudziesty piąty rok rokiem kultury, więc tutaj jeszcze będzie więcej się działo.
A y, mogą to Państwo widzieć także na sali sesyjnej podczas sesji Rady Miasta, gdzie się prezentują artyści. To jest też nowa rzecz.
To jest też nowa rzecz. Mamy zawsze przed sesją Rady Miasta, zawsze są wystawy fotograficzne, czy też wystawy różnych dzieł sztuki. Gorzów kulturą na pewno stoi.
No to życzymy powodzenia w tym nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dziękujemy za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu i zapraszamy do Gorzowa na wydarzenia kulturalne między innymi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do widzenia.